Dobry, witam na kanale Ustalowej. Takie dwa cuda. Pistolety odpustowe wpadły, kapiszonowce. Wra, wróć, korkowce, nie kapiszonowce. No ten jest w takim bardziej stanie agonalnym. Żaden mechanizm prawie nie działa. Tu widać nadgryziony zębem czasu. Ale może jak zadziałam jakimś W D, W D czterdzieści albo Coca-Colą, to może coś z tego będzie. Spróbuję, na pewno spróbuję. Taki fajny dwustrzałowiec. No i niegdyś moje marzenie, które kiedyś w końcu sobie wystrzelałam w Wesołym Miasteczku, to był kapiszonowiec jednostrzałowy. Zawsze robił kupę huku. No i ten, powiedzmy, ma trochę sprawniejszy mechanizm. Bo teraz nie naciągnę lewą ręką. Trochę sprawniejszy mechanizm. Więc też jest szansa, duża szansa, większa niż w przypadku tego, że zadziała. No też go tam potraktuję jakimś W D czterdzieści i zobaczymy. Jeśli byłby ktoś zainteresowany, to proszę o kontakt w wiadomości <clears throat> na maila. Mail, mail jest podany na mojej stronie. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji, do zostawienia palucha w górę i taktycznego komentarza. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.